Jak mówi Beata Pawlikowska, każdy z nas czyni ekologię. Segregacja śmieci i zmniejszanie zużycia mediów to nie są działania tylko dla międzynarodowych instytucji.
Ekologia może być wielkim słowem i może się wydawać, że wielkie międzynarodowe instytucje są odpowiedzialne za ekologię na świecie, ale prawda jest taka, że każdy z nas czyni ekologię na co dzień. Choćby poprzez to, w jaki sposób jedzie samochodem, bo wtedy albo wydziela się więcej lub mniej spalin do powietrza. Choćby to, że recykluje, że ma kompost, gdzie wyrzuca się resztki organiczne. Choćby to, że oszczędza się papier, że oszczędza się wodę, oszczędza się elektryczność. To wszystko jest ekologia. I co najważniejsze, nie używa się plastiku.
Człowiek przez cały czas ma wpływ na środowisko. Cały czas docierają do nas informacje o wzroście emisji C O dwa, topniejących lodowcach i globalnym ociepleniu.
Ekologia to jest życie. Ekologia to jest y, ziemia, na której żyjemy. I ekologia to jest to, że jesteśmy częścią tej ziemi. Nie jesteśmy właścicielami ziemi, tylko jesteśmy jej częścią. Więc każda rzecz, którą każdy z nas robi po to, żeby na ziemi było lepiej, to robi to jednocześnie dla wszystkich ludzi.
Pisarka podróżująca po świecie odwiedzała zakamarki świata niedotknięte jeszcze działalnością człowieka. Stąd też propaguje działania proekologiczne. Nasze pokolenie ma bezpośredni wpływ na to, w jakich warunkach będą żyły nasze dzieci. Dlatego warto już teraz pomyśleć o ekologii, krok po kroku wpływać na dobro naszej planety. Mimo fatalnego stanu powietrza nad Polską, strefy czystego transportu nieprędko zawitają nad Wisłę.
Pierwsza strefa, jaka w ogóle może powstać w Polsce tego rodzaju, mm, ma szansę wejść w życie być może pierwszego stycznia dwudziestego trzeciego roku, być może w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To strefa, która prawdopodobnie powstanie w Krakowie, mieście, które już próbowało, e, mieście, które sprawdziło, jak te przepisy, które mamy, są niedoskonałe i mieście, które jest niejako zobowiązane przez Sejmik Województwa Małopolskiego do wprowadzenia tego rodzaju rozwiązań.
Ustawa o elektromobilności i paliwach alternatywnych obowiązuje od dwa tysiące osiemnastego roku. Niestety nie spełnia ona oczekiwań samorządów i nie zachęca do tworzenia stref czystego transportu.
Braliśmy udział przy sporządzaniu nowego projektu e, ustawy elektromobilności w zakresie stref czystego transportu. Uważamy, że te zmiany, które tam zostały zaproponowane, mają sens. To są zmiany, które pozwalają samorządom na objęcie całych miast takimi strefami, a bo z wszystkich badań wynika, że duża strefa o łagodnych wymaganiach a daje dużo lepsze efekty niż mała na przykład w centrum, w śródmieściu jakiegoś miasta, ale o surowych wymaganiach. To jasno widać po Paryżu czy Brukseli, gdzie właśnie takie bardzo łagodne wymagania, które pozwalają na przykład na wjazd dwudziestodwuletniego samochodu czy dwudziestotrzyletniego samochodu z silnikiem benzynowym, tak? Bo te benzynowe silniki są mniej szkodliwe, ale już czternastoletniego samochodu z silnikiem diesla. Rząd obiecał, że jesienią tego roku ta ustawa zostanie przyjęta. Jak będzie, nie wiem, tak? Dopóki nie zobaczę głosowania, nie, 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 nie uwierzę.
Nowe zapisy projektu zamiast ułatwiać utrudniają dostęp do szerszego pojęcia związanego z samochodami elektrycznymi.
Takie rozwiązania powinny być a. Jak najprostsze dla kierowców, żeby były zrozumiałe, b. żeby pozwalały samorządom dostosowywać wymagania do tego, jaka realna jest jakość powietrza w danym mieście i co się porusza po danym mieście. Tak? Znaczy, w każdym z ośrodków może być inny problem. W Krakowie, który to sprawdził, wiadomo, że około osiem procent najstarszych diesli odpowiada za mniej więcej dwadzieścia pięć procent wszystkich zanieczyszczeń, w tym tlenków azotu. Tak? Czyli mała grupa odpowiada za gigantyczną ilość zanieczyszczeń. Tak zidentyfikowane samochody można wpisać do strefy czystego transportu i starać się je systematycznie eliminować z ulic. Tak? <clears throat> Pozostałe miasta na razie tego nie wiedzą. Natomiast system powinien być jasny. Jeżeli jadę do Krakowa, Warszawy czy Wrocławia, czyli tych miast, które mają dziś największy kłopot, powinienem na znaku rozpoznawać, jakie mam wymagania. Tak? Mam naklejkę na szybie o kolorze żółtym, zielonym, niebieskim. System jest dowolny, tak? Możemy kopiować z systemu niemieckiego, czy francuskiego, czy austriackiego. Wszystkie miasta już jakieś mają. E, przepraszam, wszystkie państwa już jakiś mają system, tak? E, I kierowca powinien wiedzieć, że ten znak oznacza, że może wjechać z taką nalepką albo z inną nalepką. Prosty system, który jest zrozumiały dla każdego kierowcy. To nie może być tak jak dziś, że strefa czystego transportu może być inna w każdym mieście i tak naprawdę, żeby wjechać do niej, trzeba przeczytać uchwałę podjętą przez Radę e, Gminy w takim mieście.
Zidentyfikowane samochody odpowiadające za największe zanieczyszczenia powinno się systematycznie eliminować z ulic i potrafić je identyfikować, wprowadzając strefy czystego transportu. Wytyczne, a nawet gotowe rozwiązania dla nauczycieli zaproponuje Ministerstwo Edukacji w celu poprawy świadomości ekologicznej wśród dzieci.
Bardzo rośnie wrażliwość środowiskowa i taka świadomość, że coś musimy zrobić, tak? Widzimy wszyscy dookoła nas z jednej strony ogromne korzyści, jakie wiążą się z rozwojem gospodarczym, z modernizacją, z cywilizacją, natomiast mamy świadomość jako ludzie, którzy obcują z przyrodą, z lasami, ze świeżym powietrzem, że to ma również efekty uboczne w postaci właśnie zanieczyszczenia, w postaci braku czystej wody, w postaci niestety też rosnących problemów, jeżeli chodzi o choćby o adaptację systemów miejskich, tak? Bo kiedy betonujemy miasta, to jak gdyby uniemożliwiamy tym miastom radzenie sobie na przykład z niestety coraz bardziej powszechnym zjawiskiem, jakie są takie ulewne deszcze albo takie powodzi miejskie, czy też po drugiej stronie fale upałów, po prostu w świecie, który jest zabetonowany. Więc musimy z tym coś robić, chcemy z tym coś robić. Jako Polacy mamy z tego rosnącą świadomość i szukamy takich możliwości, które na poziomie każdego z nas są dostępne. Widzimy, że wraz ze wzrostem tej świadomości ekologicznej idzie zapotrzebowanie na większą wiedzę. I stąd podpisanie wspólnie z ministrem edukacji i nauki listu intencyjnego, w którym ustaliliśmy, że będziemy w różnych obszarach podstawy programowej włączać te elementy dotyczące edukacji klimatycznej, edukacji ekologicznej, łącznie z tym, że godziny wychowawcze będą dedykowane problematyce klimatu i my jako Ministerstwo Klimatu i Środowiska przedstawimy takie propozycje merytoryczne, które następnie Ministerstwo Edukacji i Nauki przeniesie dla nauczycieli, oddając do ich dyspozycji schematy pedagogiczne, które będą do wykorzystania w trakcie takich godzin.
Zadania z zakresu edukacji ekologicznej stale wspiera też Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Informacje dotyczące wniosków na edukację ekologiczną, a także zielone pracownie można uzyskać na stronie internetowej funduszu w zakładce Edukacja ekologiczna.
Mamy do czynienia z czymś takim, co dzisiaj nazwaliśmy sztafetą pokoleń. Tak? To znaczy mamy świadomość, że to przesterowanie naszej cywilizacji na bardziej ekologiczne tory to jest pewien proces pokoleniowy i dzisiaj odpowiedzialność, która ciąży nad nami, to jest zainicjowanie tego procesu, ale również przekazanie młodym pokoleniom takiej wiedzy, która będzie im umożliwiała za lat dwadzieścia, kiedy dojrzeją, kiedy przejmą stery w gospodarce, w społeczeństwie, w polityce, podejmować mądre decyzje.
Choć jeszcze nie do końca potrafimy segregować odpady, nadużywamy zasoby czystej wody i popełniamy wiele innych błędów, to jednak w czterdziestu siedmiu procentach deklarujemy jako społeczeństwo, że gotowi jesteśmy na wyrzeczenia, by żyć bardziej ekologicznie.
Badanie przeprowadzone przez Provident oraz startup społeczny Dotlenieni kropka org pokazało, że młodzi ludzie są bardzo zainteresowani ekologią. I to właśnie młodzi ludzie częściej dostrzegają problemy, z którymi musimy się mierzyć teraz na co dzień na całym świecie. czterdzieści siedem procent Polaków jest zdania, że chciałoby żyć bardziej eko, nawet jeśli wiązałoby się to z pewnymi niedogoś-, niedogodnościami i obniżeniem, delikatnym obniżeniem standardu życia. Ponad pięćdziesiąt procent Polaków deklaruje, że chce wprowadzić dobre ekologiczne nawyki dotyczące segregacji odpadów. czterdzieści pięć procent ankietowanych powiedziało, że zamierza zacząć oszczędzać wodę, a trzydzieści pięć przecinek dwa procent ankietowanych mówi, że chce ograniczyć zużycie plastiku i opakowań jednorazowych.
Okazuje się, że siedemdziesiąt procent Polaków oczekuje od korporacji, oczekuje od przedsiębiorstw zachowań właśnie proekologicznych, prospołecznych, takich, które angażują i pokazują, że marka jest świadoma. Jest to związane oczywiście z tym, że poniekąd takie zachowania przekładają się również na traktowanie pracowników. Jeżeli dla firmy ważne jest zaangażowanie społeczne, ważni są również pracownicy, ich dobrostan, ich well-being i spokojne podejście do pracy i ambitne podejście do pracy. Jest to również ważne u nas w Providencie. Dlatego w tym roku, kontynuując nasze proekologiczne działania, zdecydowaliśmy się na posadzenie czterdziestu tysięcy drzew. Na Warmii powstanie Las Providenta. W pięknych zielonych terenach, gdzie okazuje się, tych drzew też zaczyna powoli brakować, powstanie, jak wspomniałam, wielki las.
Drzewa oczyszczają powietrze ze spalin, ochładzają powietrze atmosferyczne, regulują obieg wody w przyrodzie, stanowią pożywienie i schronienie dla zwierząt, zabezpieczają przed powodziami i osuwiskami i pełnią wiele innych pożytecznych funkcji, w tym również oczywiście funkcje estetyczne.
Zielone przestrzenie będą na pewno dobrym początkiem zmian.
Oczywiście ta zieleń nie powinna nam towarzyszyć jedynie na zewnątrz, nie, nie tylko wtedy, gdy spacerujemy, gdy wychodzimy z domów czy z pracy. Zieleń powinna nam towarzyszyć na co dzień również w naszych przestrzeniach, w których żyjemy i w których pracujemy. Właśnie dlatego startup Dotlenieni kropka org organizuje szereg różnych szkoleń i warsztatów, w których uczymy, jak tworzyć zielone przestrzenie w biurach. Jedno z pytań, które zadaliśmy ankietowanym, dotyczyło właśnie biur i tego, czy jest tam wystarczająca ilość zieleni. Odpowiedzi no niestety nie są zbyt zadowalające, bo co piąty Polak twierdzi, że nie ma w ogóle zieleni w miejscu, w którym pracuje, a co trzeci twierdzi, że jest jej zdecydowanie za mało. Dlatego oczywiście bardzo serdecznie zachęcamy do tego, aby tworzyć zielone biura, zielone przestrzenie i sadzić drzewa wszędzie, gdzie tylko to można.
Unia Europejska planuje transformację w branży samochodów motoryzacyjnych. Od dwa tysiące trzydziestego piątego roku nie będzie można sprzedawać samochodów z silnikami spalinowymi.
Plany Unii Europejskiej e, zmniejszenia emisji z nowych samochodów do zera w dwa tysiące trzydziestym piątym roku oceniamy bardzo pozytywnie. W ten sposób Unia Europejska będzie mogła osiągnąć plan neutralności klimatycznej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Czy przemysł samochodowy jest gotowy do tej transformacji? Producenci są, będą zobowiązani do tego, żeby z roku na rok sprzedawać coraz więcej zeroemisyjnych samochodów i oznacza to w praktyce, że będą to samochody bateryjne elektryczne. Mamy oczywiście jeszcze teoretyczną możliwość sprzedaży samochodów na wodór, ale doświadczenia i obecny rozwój technologii pokazują, że producenci nie idą absolutnie w tę stronę. Samochody elektryczne są obecnie tą technologią, która się rozwija i też plany inwestycyjne związane z budową kolejnych fabryk baterii litowo-jonowych pokazują, że wszyscy producenci idą w elektryfikację.
Czy przemysł samochodowy jest gotowy na taką rewolucję? Powstały na ten temat stosowne badania.
Kilka miesięcy temu nasza organizacja partnerska zrobiła stosowną analizę, z której wynika, że rzeczywiście część koncernów jest gotowa na taką transformację. Niektóre koncerny nie są gotowe i tak jak przy wszystkich dużych zmianach technologicznych, przy dużych transformacjach, będą prawdopodobnie przegrani tego procesu, ale wejdą też nowi producenci do Europy. Polska ma dobre podstawy do tego, żeby zaistnieć na tym rynku. Jesteśmy obecnie największym producentem baterii litowo-jonowych dla sektora motoryzacyjnego. Jesteśmy największym producentem autobusów elektrycznych w Europie i to jest kierunek, który będzie się rozwijał w przyszłości. I na tym polegają też te propozycje Komisji Europejskiej.
Transformacja w tym zakresie wydaje się szczególnie ważna, tym bardziej, że transport odpowiedzialny jest za dwadzieścia pięć procent całkowitej emisji gazów cieplarnianych do atmosfery i do tej pory nie odnotowano żadnych spadków tych danych.
Biorąc pod uwagę to, że obecnie recykling materiałowy, czyli przetwarzanie tych odpadów tworzyw sztucznych ponownie na tworzywa sztuczne i wykorzystanie ich w produkcji produktów z tworzyw sztucznych, to jest bardzo niewiele, to jest około, różne są szacunki między dwadzieścia a dwadzieścia osiem procent. To oznacza, że pozostałe prawie siedemdziesiąt procent odpadów tworzyw sztucznych nie znajduje zastosowania i nie ma na nie metody recyklingu materiałowego.
Prawie siedemdziesiąt procent odpadów tworzyw sztucznych nie znajduje zastosowania w recyklingu. Recykling chemiczny lekiem na odpady z tworzyw sztucznych?
Stało się to jasne w ostatnich latach dla e, świata, że bez recyklingu chemicznego e, nie pozbędziemy się tej masy odpadów. Na powierzchni naszego globu zalega pięć miliardów ton odpadów tworzyw sztucznych. Co minutę wpada do mórz i oceanów ciężarówka dwudziestotonowa odpadów tworzyw sztucznych. Dlaczego? Dlatego, że nie ma zainteresowania, one, im nie została nadana żadna wartość. Podstawową zmianą, która jest potrzebna, to jest uznanie recyklingu chemicznego jako e, na równi z recyklingiem mechanicznym i e, pozwolenie e, na, odli- na zaliczanie recyklingu chemicznego do recyklingu mechanicznego, dlatego że wtedy producenci opakowań będą mogli rozliczać e, odpady opakowaniowe jako poddane recyklingowi. To jest, to jest w zasadzie kluczowy, kluczowy problem, który musi zostać rozwiązany, ale on już jest na wokandzie i Unii Europejskiej, i krajów członkowskich. Także spodziewamy się, że w najbliższym czasie, może roku, może dwóch, recykling chemiczny zostanie uznany na równi z recyklingiem mechanicznym i producenci opakowań będą mogli się wykazywać certyfikatami poddania recyklingowi swoich odpadów opakowaniowych.
Recykling chemiczny może okazać się strzałem w dziesiątkę, zarówno dla naszego środowiska, jak i dla producentów opakowań plastikowych. Czy pakiet zaproponowany przez Unię Europejską jest wystarczający, aby osiągnąć neutralność klimatyczną? Co da tak naprawdę neutralność klimatyczna?
Pakiet Fit for fifty-five, czyli ten pakiet, nowy pakiet propozycji Unii Europejskiej w zakresie ochrony klimatu, nie jest wystarczający, aby zatrzymać zmiany, aby zatrzymać antropogenne, czyli spowodowane działalnością człowieka zmiany klimatu. Dlatego, że nauka mówi jasno, my musimy do dwa tysiące trzydziestego roku ograniczyć emisję gazów cieplarnianych o sześćdziesiąt pięć procent, a nie pięćdziesiąt pięć procent, jak jest w tym pakiecie, a neutralność klimatyczną powinniśmy uzyskać w dwa tysiące czterdziestym roku, a nie w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Czyli tak naprawdę ten pakiet jest krokiem w dobrym kierunku, ale jest krokiem niewystarczającym. Do neutralności klimatycznej powinniśmy do, doprowadzić do dwa tysiące czterdziestego roku, dlatego żeby zapewnić, że cele porozumienia paryskiego, a więc powstrzymanie śre-, wzrostu średniej temperatury globalnej na poziomie poniżej dwóch stopni, a na, Najlepiej poniżej półtora stopnia było możliwe. Dzisiaj jesteśmy tak naprawdę na ścieżce dojścia do temperatury, wzrostu temperatury na poziomie trzech, trzech i pół stopnia, co może oznaczać tak naprawdę katastrofę klimatyczną. I to jest ważne, żeby mieć taką świadomość, że system przyrodniczy nie zmienia się w sposób liniowy, system przyrodniczy zmienia się skokowo. I jeżeli przekroczymy pewien poziom stabilności systemu przyrodniczego, on odzyska tą stabilność na znacznie wyższym, innym poziomie. I problem jest w tym, że przyroda, natura sobie na tym nowym poziomie poradzi. Ona przetrwa i będzie się pewnie miała lepiej niż wtedy, kiedy my będziemy. Tylko problem jest, że na tym nowym poziomie my jako cywilizacja, my jako gatunek możemy sobie nie poradzić. Głównym problemem dla Polski jest brak woli politycznej. My jako Koalicja Klimatyczna, my jako eksperci zajmujący się ochroną klimatu mówimy od dawna, że system energetyczny w Polsce powinien zostać już dawno zmieniony. Powinniśmy od dawna odejść od węgla, nie tylko dlatego, że jest to groźne dla zdrowia ludzi, nie tylko dlatego, że to zmienia klimat, ale również dlatego, że to buduje tak naprawdę bariery dla rozwoju gospodarczego naszego kraju. Natomiast brak woli politycznej, żeby tego typu działania podejmować i brak woli politycznej, żeby wdrażać działania na rzecz ochrony klimatu w transporcie, w energetyce, w budownictwie. My, Polska wprowadziła takie normy dla nowych budynków, które Szwecja miała kilkadziesiąt lat temu. I Szwecja, która jest w znacznie zimniejszym klimacie położona, buduje trzykrotnie bardziej efektywne energetycznie budynki niż Polska, bo takie są normy prawne. To, czego potrzebujemy, to rzeczywiście woli politycznej, a z drugiej strony nacisku społecznego na polityków, żeby tego typu działania były podejmowane.